Dzień dobry, cześć. Paula Komuda, psycholożka, psychoterapeutka, trenerka i kolejny materiał dotyczący samotności emigracyjnej. Pierwszy materiał, w którym opowiedziałam, czym jest samotność emigracyjna oraz w którym opowiedziałam o tym, co staramy się zrobić, żeby sobie pomóc, co nie zawsze jest tym, co nam służy albo na co warto uważać w nawiązywaniu tych pierwszych relacji, znajdziesz w materiale, który podlinkowuję poniżej. Dzisiejszy materiał będzie dotyczył tego, jak na samotność emigracyjną wpływają nasze kontakty z rodziną pochodzenia, czyli tą rodziną, którą zostawiamy w kraju. I nie dotyczy to tylko tych rodzin i tych kontaktów z rodziną, które są bliskie, dobre, zażyłe, bo różne są typy relacji i również te relacje trudne mogą oddziaływać na tą samotność emigracyjną. Jeśli interesują Cię tematy związane z psychologią, terapią, emigracją, rozwojem osobistym, to zaobserwuj to miejsce, w którym oglądasz ten materiał lub słuchasz. Kliknij dzwoneczek, żeby przypominał Ci o nowo pojawiających się treściach. Przechodząc już do tematu tego dzisiejszego materiału, podzieliłam go na takie trzy punkty. I pierwszy punkt mówi o takim doświadczeniu, które jest związane z brakiem akceptacji rodziny pochodzenia, naszej decyzji, tego, że zdecydujemy się wyjechać za granicę, żyć w innym miejscu i jak to wpływa. Przede wszystkim zdarza się tak, że już przed wyjazdem taka osoba doświadcza spotkania z różnymi trudnymi komunikatami dla niej. Porzucasz nas, zostawiasz nas, nie będziemy mieli możliwości się spotykać, to zepsuje naszą rodzinę i to wpływa na tą osobę, która wyjeżdża. Oczywiście działa w różny sposób na stan emocjonalny, może powodować smutek, może powodować żal, może powodować poczucie winy też. W związku z czym, tak jak mówiłam, to doświadczenie samotności emigracyjnej odnosi się do tego pierwszego czasu, który się dzieje na emigracji, jeśli się dzieje, bo tak jak mówiłam, nie wszystkie osoby muszą samotności emigracyjnej doświadczyć, ale jest to pierwsze pół roku czy pierwszy rok, w które są właśnie wyzwaniem pod różnymi względami adaptacji, asymilacji, pod względem kultury, języka, poznania wszystkich nowych rzeczy, które się wiążą z tym danym miejscem, czyli tego, jak funkcjonują, nie wiem, urzędy, tego, jak funkcjonuje system edukacji, jak funkcjonuje system zdrowia i poukładania z tego swojego życia na nowo, również tego życia społecznego związanego z relacjami. W związku z czym, jeśli osoba już przed wyjazdem doświadcza wielu trudności takich związanych właśnie z relacjami i jedzie z takim trudnym bagażem emocjonalnym, to ten czas adaptacji będzie prawdopodobnie dla niej już na starcie trudniejszy, dlatego że tak jak mówiłam też w tym pierwszym materiale, takie mam poczucie, że wspomniałam o tym, że mamy określoną ilość zasobów tych naszych psychicznych i eksploatujemy je w różnych momentach życia, które są dla nas wyzwaniem, nie tylko tych złych, wtedy kiedy coś nam się przytrafia niefajnego, ale również wtedy, kiedy my sami decydujemy się wystawić na jakieś wydarzenie, które jest dla nas wyzwaniem, bo chcemy zrealizować jakiś swój plan, swoje marzenie. Natomiast eksploatujemy wtedy te zasoby psychiczne, zasoby emocjonalne i potrzebujemy też w związku z tym je ładować, się regenerować, żeby tych zasobów nie wyczerpać. Jeśli się te zasoby wyczerpują, to wtedy odbija się to na naszym stanie zdrowia, czy fizycznym, czy psychicznym. W związku z tym, jeśli doświadczamy czegoś takiego przed wyjazdem i już na starcie mamy trudniej, tym bardziej to doświadczenie samotności emigracyjnej może się pojawić lub być silniejsze, dlatego że już jedziemy z takim trudnym ładunkiem emocjonalnym, który sprawia, że trudniej jest zaangażować się w to, co jest nowe, jeśli przywieźliśmy ze sobą jakąś niezałatwioną do końca sprawę, na przykład poczucie winy, które gdzieś tam się urodziło w związku z tymi komentarzami. To, co się może pojawić również wtedy, kiedy rodzina nie akceptuje wyjazdu jednego ze swoich członków, to, że w momencie, kiedy ta osoba, która wyjechała, która żyje w nowym miejscu, doświadcza różnych trudności, bo to się zdarza i część osób, która wyjechała, dzieli się takimi doświadczeniami, że pierwsze pół roku jest trudne, czy pierwszy rok jest trudny, moje doświadczenie jest podobne. Natomiast to, że jest trudne, nie znaczy, że jest złe. Jest po prostu dużo wyzwań związanych właśnie z rozpoznaniem działania nowego miejsca, takiego często związanego z kwestiami formalnymi, z poznaniem, jak to wszystko działa, co gdzie można załatwić i w jaki sposób. I generuje to sporo, sporo napięć. Czasami potrzeba więcej czasu niż potrzebowalibyśmy na przykład w Polsce do załatwienia czegoś, bo odbijemy się od kilku drzwi, zostaniemy odesłani. Do tego mogą dochodzić trudności językowe. Oczywiście do tego dochodzą też nasze takie cechy związane z naszym charakterem, nasze kompetencje społeczne, czyli to, jak my sobie radzimy ze stresem, jak my sobie radzimy w nowych sytuacjach, jak my sobie radzimy w sytuacjach społecznych i w związku z tym, jak to wszystko będzie na nas oddziaływać, bo jeśli mamy trudność w kontakcie społecznym, czy jeśli mamy trudność we wchodzeniu w nowe sytuacje, jeśli nie do końca umiemy zarządzać tym, co się dzieje z naszymi emocjami czy ze stresem, to w sytuacjach, w których musimy iść w zupełnie nowe miejsce, pytać o wiele rzeczy, jesteśmy odsyłani w różne miejsca, język jest jeszcze dla nas być może nie do końca tak znany, czy po prostu jest problemem, bo bywa bardzo różnie, no to wtedy doświadczamy tych trudności więcej. Jeśli nasza rodzina nie akceptuje tego wyjazdu, tej decyzji, pozostajemy często z tym doświadczeniem sami, dlatego że nie ma jeszcze tej sieci wsparcia zbudowanej albo ona się dopiero buduje. Czyli być może już mamy jakieś kontakty społeczne, ale nie zawsze jesteśmy też gotowi się od razu podzielić takim swoim trudniejszym doświadczeniem, przeżywaniem jakiejś trudniejszej emocji. Natomiast mamy poczucie, że jeśli zadzwonimy do kogoś z rodziny, do mamy, taty, rodzeństwa, wujka, cioci, babci i powiemy im o tym, że mieliśmy trudny dzień, że próbujemy coś załatwić, że być może się kolejny raz nie udało, że mieliśmy trudne spotkanie, że coś nam nie wyszło, nie poszło tak jakbyśmy chcieli, czy niezgodnie z naszym planem, to w momencie, kiedy ma się takie doświadczenie, że rodzina tego nie akceptuje, zazwyczaj można wtedy się spotkać z takimi komunikatami, to po co wyjechałaś, a widzisz, mówiłam ci, żebyś nie jechał, nie jechała, to wracaj, to tutaj ci będzie lepiej, zobacz, nie ma sensu się męczyć. W związku z czym to znowu jest doświadczenie, które jest trudne, przykre, nieprzyjemne i te osoby decydują się z czasem w wielu przypadkach nie dzielić po prostu takimi doświadczeniami i pozostawać z nimi samemu, co wzmaga takie poczucie samotności, samotności właśnie emigracyjnej, samotności związanej z tymi emigracyjnymi tematami, którymi nie mają się z kim podzielić. Jest to ten jeden punkt. Jeśli chodzi o drugi punkt, to jest to punkt związany z tęsknotą, tęsknotą za rodziną. I wcale nie musi on dotyczyć tylko tych rodzin, które są właśnie rodzinami, które mają relacje bliskie, dobre, bezpieczne. Dlatego, że tu bym podzieliła to na dwa takie podaspekty. Pierwszy to jest taki, w którym mówi o tym, że zdarza się tak, że jest się bardzo związanym z rodziną. Rodziny są różne, mają różne relacje, różny stopień bliskości z różnymi członkami tej rodziny. To jest absolutnie indywidualna kwestia, tutaj nie ma też co tego porównywać. I mimo tego, że decyzja o wyjeździe może być jak najbardziej nasza, jak najbardziej zgodna z nami, może się zdarzyć, że ta tęsknota za rodziną, za systemem rodzinnym, za określonym członkiem rodziny jest bardzo znacząca, bardzo silna. I trudno jest w związku z tym budować w nowym miejscu, angażować się w pełni w to budowanie nowej rzeczywistości, dlatego że trochę na poziomie analizy tego doświadczenia, które się dzieje w środku, wygląda to tak, jakby decyzja o emigracji została przyjęta, zaakceptowana i zrealizowana, natomiast jakby nie zostały przyjęte wszystkie konsekwencje wynikające z tej decyzji. Dlatego, że generalnie podejmując decyzję, zawsze ponosimy jakąś stratę.
Więc strata jest elementem, który jest częścią podejmowania decyzji, niezależnie jakie to są decyzje. Jeśli dokonujemy wyboru pomiędzy jedną rzeczą a drugą, to zawsze tej drugiej z jakiegoś powodu nie mamy, bo wybraliśmy tę pierwszą. I nawet jeśli ten wybór jest zgodny z nami, może być nam trudno pomieścić stratę. Trudno pomieścić tą konsekwencję związaną z tą decyzją. I wtedy pojawia się taki wewnętrzny rozdźwięk, który z jednej strony sprawił, że wyjechaliśmy i że jesteśmy być może w miejscu, w którym zawsze chcieliśmy być, układamy się w nim na nowo. W jakimś kawałku możemy nawet doświadczać przyjemności, radości z tego budowania nowego życia, ale jest coś, co sprawia, że cały czas nie możemy w pełni rozkwitnąć, w pełni skupić się na budowaniu tego nowego życia, bo jesteśmy myślami i uczuciami w tej tęsknocie i w tamtym doświadczeniu, w związku z czym na przykład dużo czasu poświęcamy na rozmowy z bliskimi, często się kontaktujemy, dzwonimy, jesteśmy tacy mocno skupieni na tym, żeby nie tracić tego poczucia, tego kontaktu, w związku z czym może to ograniczać nasze też pole czasowe, które można poświęcić na to wychodzenie do tego nowego miejsca, do nowych ludzi, co sprawia, że się izolujemy. I oczywiście nie jest to świadome działanie, które ktoś podejmuje, ok, wyjechałem, ale tęsknię, więc się odizoluję się od środowiska, od ludzi. Dzieje się to troszeczkę poza nami. My doświadczamy tej tęsknoty, w związku z czym nie mamy być może zbyt dobrego nastroju, więc wolimy, nie wiem, zostać w domu, a jak zostajemy w domu i chcemy z kim pogadać, to może zadzwonimy do siostry, do brata, do kuzynki, do cioci, do mamy, do taty, do babci, po to, żeby mieć właśnie to poczucie takiego kontaktu. W rezultacie utrwala się ten system, który sprawia, że to staje się tą codziennością, w związku z tym nie buduje się tego systemu wsparcia w tym miejscu, w tym naszym nowym miejscu, w którym się jest. Zdarza się też tak, że wtedy, kiedy ta rodzina pochodzenia nie jest taką rodziną bezpieczną, być może jest rodziną z jakąś dysfunkcją, być może jest rodziną, w której relacje nie są łatwe, w której być może jest rodziną, w której część relacji jest trudnych. I czasem ta decyzja na migrację jest też decyzją, żeby w jakimś kawałku ratować siebie, czy żeby się oddzielić od tej rodziny, bo być może ona na nas nie wpływa najlepiej, na nasze przeżycia, doświadczenia. I wtedy może się wydarzyć coś takiego, że ponieważ w związku z naszymi historiami rodzinnymi, w związku z doświadczeniami, które się wiążą z określonymi osobami w naszej historii życia i z rodziny pochodzenia, to są doświadczenia, które są bardzo złożone, dlatego że dzieci inaczej doświadczają świata, więc ten czas, w którym my byliśmy dziećmi i zapamiętywaliśmy różne rzeczy, doświadczaliśmy różnych rzeczy, on będzie inny od tego, niż my dzisiaj zapamiętujemy czy doświadczamy różnych rzeczy, czy podobnych rzeczy. Dlatego nawet jeśli rodzina była z rodziną z jakąś dysfunkcją, czy nawet jeśli była rodziną, gdzie są relacje trudne, to jest wiele momentów, w których pojawiają się różnego typu lojalności rodzinne, uwikłania, takie trudne schematy, które mimo wyjazdu za granicę można w cudzysłowie wziąć ze sobą. Może się więc pojawić takie doświadczenie, w którym osoba wyjeżdża, czasami rzucając sobie w takim cudzysłowie koło ratunkowe, żeby zbudować to nowe życie, bo być może ta rodzina nie była łatwa. Natomiast kiedy już tam pojedzie, doświadcza tęsknoty za tą rodziną, dlatego że ona jest w jakiś sposób idealizowana. Części osobom jest trudno zobaczyć swoją rodzinę w taki sposób, w jaki ona faktycznie funkcjonuje. W związku z czym, kiedy jesteśmy daleko i nie doświadczamy tego, co było trudne tak na co dzień w kontakcie z tą rodziną, może się pojawić taka idealizacja i taka tęsknota trochę oparta na czymś, co się jeszcze nie wydarzyło. Czyli na wyobrażeniu, jakby to było, gdybym teraz, nie wiem, wrócił, wróciła, że oni tam na pewno za mną tęsknią, że teraz jest pewnie tam inaczej, że jeśli będę przyjeżdżać, to będzie jakoś. W związku z czym trudniej jest też być w takiej codzienności i budowaniu tego swojego nowego życia, jeśli w jakimś kawałku zostało się trochę jedną nogą w przeszłości. Jest to w ogóle trudne, jeśli utkniemy pomiędzy jednym a drugim doświadczeniem, niezależnie czy to dotyczy emigracji, czy to dotyczy związków, to się zdarza. To się może zdarzać, jeśli ktoś na przykład utknie pomiędzy jedną pracą a drugą i właściwie już by chciał odejść, ale jeszcze nie składa wypowiedzenia, ale już szuka pracy, albo chodzi na rozmowy, ale coś sprawia, że jednak nie rezygnuje, albo nie przyjmuje nowych ofert. To poczucie utknięcia zdarza się nam naprawdę bardzo często. Ono zazwyczaj mówi o jakimś naszym schemacie, o jakimś naszym doświadczeniu, o jakiejś naszej trudności, czy czymś związanym z naszego wewnętrznego świata, które nas blokuje do tego, żeby przeskoczyć do tego kolejnego levelu, jeśli można tak powiedzieć, czy do tego, żeby puścić coś, zostawić za sobą i iść w tą nową stronę. Kolejnym takim obszarem jest rodzina, która jest rodziną znowu być może niełatwą, być może z jakąś dysfunkcją, gdzie relacje były wymagające i rodzina ma takie poczucie, takie nastawienie, czy wychodzi z założenia, że skoro ten członek rodziny wyjeżdża, to jego obowiązkiem jest zadbać o tych, którzy zostali.
I mogą się pojawiać takie historie związane z tym, że rodzina dzwoni, ma oczekiwania, rozlicza, jest krytykująca, jest taka oczekująca pomocy nie tylko takiej, jeśli chodzi o kontakt, o bycie w kontakcie, o utrzymanie relacji, ale też pomocy finansowej. W rezultacie ta osoba, która wyjechała, w zależności od tego oczywiście, jak sobie z tym radzi, jakie do tej pory funkcjonowały w tej rodzinie schematy, jak ona się w tych schematach odnajdywała, może się wydarzyć, że mimo tego, że będzie tysiące czasami kilometrów od tej swojej rodziny, cały czas będzie w takim poczuciu zależności, to znaczy cały czas ta rodzina, która będzie tam, która będzie dzwonić, pisać, próbować się kontaktować, bo czasami te osoby starają się nie odbierać telefonu, żeby dać sobie więcej przestrzeni. Jednocześnie cały czas są w przeżywaniu tych emocji, bo wiedzą, co tam się dzieje po drugiej stronie, mają już to doświadczenie, ileś telefonów odebrały. I wpada w takie doświadczenie tego, że nie są w stanie budować czegoś nowego, nie są w stanie cieszyć się być może tą decyzją, która była ich decyzją, która była z pragnienia ich serca, czy właśnie z tego, co było ich marzeniem. Dlatego, że są uwikłani w takie poczucie, że oni cały czas muszą coś robić dla kogoś i nie mogą robić czegoś dla siebie, nie mogą się cieszyć, mają pracę i mają poczucie, że nie mogą sobie na coś pozwolić, nie mogą wyjść właśnie, nie wiem, być może ze znajomymi, których poznali w pracy, czy pójść coś zobaczyć, odwiedzić jakieś miejsce, dlatego że muszą na przykład odkładać pieniądze, żeby wysłać je do swojej rodziny albo żeby pojechać do rodziny. Rodzina oczekuje, nie wiem, prezentów, jakiegoś specjalnego traktowania. I to również jest sytuacja, która może powodować, że będzie zamknięcie w jakimś kawałku na to budowanie nowego i nie będzie takiej pełnej otwartości. Trochę się jest jedną nogą w tamtym doświadczeniu. Oczywiście nie to w jakim aspekcie, w jakiej ilości, w jakim wymiarze ktoś chce pomagać swoim bliskim, jeśli wyjedzie za granicę, to jest indywidualna kwestia. Natomiast chodzi mi tutaj bardziej o takie doświadczenie, w którym ktoś ma poczucie, że jest do tego obligowany i czuje się zmuszony. Dlatego mówię o tym, że czuje się zmuszony, bo oczywiście jeśli jesteśmy osobami dorosłymi, to jest <laughs> bardzo trudno nas do czegoś zmusić i na czymś tak realnie coś na nas wymusić. Natomiast kwestie związane z relacjami, z emocjami, z lojalnością wobec rodziny, z tym, co się dzieje w takich mechanizmach rodzinnych, jest tak czasami skomplikowany, tam jest tyle takich uwikłań, trudności, że naprawdę może to wywołać takie poczucie, że ja nie mogę inaczej, że ja nie mogę im odmówić, nie mogę zająć się sobą, skoro wyjechałem, to, czy wyjechałam, to muszę im pomagać.
I te doświadczenia, które przed chwilą przytoczyłam, mogą sprawiać, że czy te pierwsze pół roku, czy ten pierwszy rok, a czasem też mogą sprawiać, że kolejne lata nie będą w pełni wykorzystane na taką właśnie adaptację, czy na to, żeby nie doświadczać tej samotności emigracyjnej, dlatego że jest się w jakimś sensie odizolowanym, czy samemu się odizolowuje, dlatego że jest coś, co przytrzymuje. Czy to jest ze środka, czy to jest z przeszłości, co powoduje, że w tych różnych doświadczeniach też jesteśmy sami, dlatego że wszystkie te przykłady, o których powiedziałam, one też są połączone z emocjami. Może się pojawić żal o to, że ktoś nie akceptuje naszej decyzji, może się pojawić złość, że nie akceptuje naszej decyzji, może się pojawić smutek, że zostawiliśmy za sobą rodzinę pochodzenia, czy że dzieci, które są albo które planujemy, nie będą miały takiego dostępu do dziadka, czy do babci, czy do cioci, jak miałyby, gdyby mieszkało się w tym samym miejscu. To, na co warto zwracać uwagę, to na takie przyjrzenie się różnym swoim doświadczeniom związanym z samotnością emigracyjną i temu, czy one faktycznie są związane z tym pierwszym czasem, który jest tym budowaniem nowego życia na emigracji, czy on jest tak naprawdę związany z różnymi doświadczeniami z naszego życia. Czy on jest związany właśnie z naszą historią rodzinną, a może to, czego doświadczamy, jest bardziej związane z jakimś naszym osobistym kawałkiem, jakimś naszym osobistym schematem, który w związku z tym, że podjęliśmy decyzję o emigracji, trochę się uwypuklił albo dostał takie środowisko, w którym my możemy bardziej tego doświadczyć w sobie. Być może wcześniej był jakoś przykrywany, być może wcześniej różne rzeczy, które mieliśmy poukładane, sprawiało, że nie mieliśmy bezpośredniego dostępu do tego i nie sprawiało to takiej trudności. Natomiast jeśli w momencie, kiedy pozbyliśmy się różnych rzeczy, które były poukładane, to ten nasz kawałek doświadczenia, być może kawałek bólu, jakaś niezałatwiona sprawa z przeszłości ma możliwość wyjścia i trochę też oddziaływania na różne aspekty naszego życia. W tym może się okazać, że oddziaływuje w taki sposób, że my doświadczamy samotności emigracyjnej. Natomiast jeśli jest z takiego kawałka naszego głębszego doświadczenia, z naszej przeszłości, To nie samotność emigracyjna jest tutaj problemem, dlatego że my możemy znaleźć pracę, możemy się oswoić z otoczeniem, możemy się rozeznać w czasie, przestrzeni, kulturze, wiedzieć, co gdzie załatwić. Oczywiście wiadomo, że <laughs> zdarza się tak, że już wszystko prawie wiemy, ale coś tam się pozmienia, potrzebujemy się czegoś nowego dowiedzieć, iść do jakiegoś nowego urzędu, więc to, że się będą zdarzać różne trudniejsze momenty, to jest jak najbardziej ludzka rzecz, tak? To się dzieje wszędzie. Natomiast jeśli mamy te rzeczy poukładane, jeśli język jest w miarę przez nas opanowany albo radzimy sobie z takim poziomem języka, jaki mamy, to jeśli doświadczamy dalej czegoś, co mamy poczucie, że jest połączone z doświadczeniem samotności i my to zlepimy z emigracją i się na tym skupimy, że to jest samotność emigracyjna, a nie spojrzymy na to, że być może to jest innego kawałka, będzie nam trudniej się sobie pomóc, dlatego że my cały czas będziemy poszukiwać informacji, jak sobie poradzić z samotnością emigracyjną, mając poczucie, że to jest na pewno związane z tym, że my wyjechaliśmy i z tym, że jesteśmy, nie wiem, emigrantami, ekspatami, nomadami, jakkolwiek to nazwiemy, a nie z naszym doświadczeniem, a nie być może z naszym jakimś kawałkiem, a nie być może z czymś, czego do tej pory w sobie nie odkryliśmy, nie znaliśmy na przykład. Więc jeśli jest Wam bliskie takie doświadczenie, jeśli znacie kogoś, kto być może wyjechał, żyje za granicą i wiecie, że ma takie doświadczenia, czy z czymś się mierzy, to być może warto, żeby mu taki materiał podesłać. I mam nadzieję, że to, o czym dzisiaj powiedziałam, też będzie użyteczne, żeby spojrzeć na to z innej strony i być może trochę zobaczyć, co jest faktycznie z tego kawałka samotności emigracyjnej, a co może być trochę podczepione pod to, natomiast może być zupełnie z różnych innych miejsc i warto jest też umieć to w sobie rozpoznać, wtedy będzie nam łatwiej też szukać dla siebie pomocy, czy szukać po prostu rozwiązań. Tyle na dzisiaj. Nie jest to ostatni materiał dotyczący samotności emigracyjnej, także jeśli ten temat Cię zainteresował, interesuje, to zasubskrybuj miejsce, w którym to oglądasz, kliknij dzwoneczek. Jeśli to była dla Ciebie wartościowa treść, to będzie mi bardzo miło, jeśli dasz lajka, serduszko, łapkę w górę, sygnalizując, że to było coś wartościowego. Jeśli masz pytania albo jest temat, o którym chciałbyś, chciałabyś, żebym przygotowała materiał, to zawsze możesz zostawić taką wskazówkę w komentarzu lub napisać do mnie bezpośrednio maila. Na pewno na dole w opisie odcinka znajdziesz namiary, gdzie można to zrobić. A na dzisiaj to już wszystko ode mnie. Dzięki za Twój czas i do zobaczenia.